Szanowni Państwo, młodszy brygadier Łukasz Zblewski, zastępca komendanta Państwowej Straży Pożarnej w Nowym Dworze Gdańskim. Dzisiaj odbywają się dni Powiatowego Dnia Strażaka. Zakończyły się uroczystości na placu przed Starostwem Powiatowym. W tym momencie rozpoczęliśmy piknik strażacki pod nazwą Poczuj się strażaką, strażakiem. Ideą dzisiejszej zabawy jest to, aby najmłodsza osoba, młode osoby spróbowały działań, w których my niejednokrotnie się zmierzamy. Przygotowaliśmy siedem konkurencji dla najmłodszych i żeby zostać dzisiaj młodym strażakiem, trzeba zaliczyć takich konkurencji pięć. A konkurencje czy stanowiska mamy takie: udzielanie pierwszej pomocy, praca w zadymieniu, najmłodsza osoba zakłada aparat i przechodzi przez strefę zadymianą, ścianka wspinaczkowa, ratownictwo wysokościowe, druga ścianka, ścianka speleo, ratownictwo techniczne, cięcie pojazdów, ale dzisiaj również można zobaczyć Nowy Dwór od strony rzeki Tugi i zapraszamy dwie łodzie motorowe z Ochotniczej Straży Pożarnej w Nowym Dworze Gdańskim i Państwowej Straży Pożarnej. Pływają po Tudze i najmłodsi mogą również po tej Tudze popływać. I oczywiście nie może zabraknąć na festynie strażackim elementu związanego z wodą. I takie stanowisko również dzisiaj jest przygotowane. Gaszenie tak zwanych symulowanych pożarów, jest domek, jest nalewak i tam trzeba z wodą podziałać. Festyn dzisiejszy i całe uroczystości przygotowała Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej w Nowym Dworze Gdańskim, Ochotnicze Straże Pożarne z całego powiatu nowodworskiego, Starostwo Powiatowe i Urząd Miasta w Nowym Dworze Gdańskim.